Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek od zera do milionera i tak, przepraszam, przepraszam, że ostatni odcinek był troszeczkę krótszy, no ale tak akurat mi wyszło w montażu, więc no nic na to już nie poradzę. I tak, mamy nowy dom, znaczy w sumie nowy, stary, po prostu go trochę mm, poszerzyłam, powiedzmy, więc tak to się prezentuje. Tutaj mamy jakiś komin, żeby tak nie było, wiecie, no. No coś musiałam wykombinować, a no i tu mamy przeszklone yy, z tej aktualizacji. No tak, tu mamy przeszklone z tej aktualizacji, co mm, doszły te ściany. E, więc e, tak to wygląda. E, no mi się wydaje, że tutaj to idealnie pasowało, powiedzmy idealnie. No i tak jak widzicie, mamy taki y, tutaj domek. Może tak to trochę za wolno to trwa. Mm, o tak lepiej wam pokazać. Em, no, tutaj mamy kuchnię właśnie z tej strony. Na razie prezentuje się tak. I tu będzie śmietnik. A na razie jest tu, no bo przecież ja nie odblokowałam jeszcze ogrodu, więc mm, no tak to jest. I jeżeli bym brzmiała jakoś super dziwnie czy coś, to dlatego, że po prostu no trochę mi się zachorowało i, i no nie jest do końca tak super, super dobrze, ale no mm, tak, tak jakoś będzie. No i dobra, ogólnie mamy noc u nas. <laughs> Jest noc. No ty byś mogła wstać, bo potem co my będziemy nią robić w sumie, nie? <laughs> Więc może chodź, wstań, Emily. Znaczy Emily, Boże, Emma, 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 tak. No jeszcze w ogóle nie pokazała mi, że ona jest w ciąży, więc dobra, idź skorzystaj. Zobaczymy, kiedy ci się to pojawi, że ty, o, o, w ciąży jednak. A, ja nawet nie wiem, kurde, jak ty masz z tymi zajęciami. O, nie wiem, zapomniałam, czy ja coś tobie robiłam, czy nie. O, daj pracę semestralną, zobaczmy w ogóle. Ogólnie kasy nie mamy, nie? A, no i w środku wam pokażę, jak to wygląda. No mniej więcej jakby kuchnię przekopiowałam. Znaczy, no nie do końca, ale nie wiedzmy, nie, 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 nie bekaj, świnio. Uniwersytet, zadania na kurs, praca semestralna. O! Okej, czyli, czyli nie jest źle. Może ty nie rozpalaj tego. Weź to wytrzyj, brudasie mały. E, wspaniała. Okej, chyba, chyba jednak ty jesteś już gotowa na te studia. Tak mi się wydaje, że ty chyba, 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 chyba wszystko jest okej. E, no i tak. E, Boże, pokazywałam dom, jakaś jestem roztrzepana. No ale przez to, że wcześniej nagrywałam filmy na zapas, to e, jestem trochę taka. <laughs> E, no i tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze brakuje nam ogólnie sypialni, żeby były trzy sypialnie. A w sumie cztery sypialnie będą. E, no to dobrze. I tu jest taka malutka łazienka, a tu jest taki pokój dla y, Bombla, którego na razie nie ma jeszcze i się nic nie pojawiło, o dziwo. A mi się wydaje, że już na pewno trzeci dzień idzie. No ale może, może się mylę. I my idziemy coś pozbierać właśnie, bo nie mamy kaski, mamy tylko pięćdziesiąt dwa, a ja wszystko, co mieliśmy, co mogłam sprzedać, to sprzedaliśmy i tu jest syf oczywiście, że tak. I wiadomo, no na razie to wygląda średnio, nie? Ale wiecie, no nie było pieniędzy więcej, <laughs> więc no nie mogłam za dużo tutaj szaleć.
Chodź, tutaj może pokopiemy, co? A ty miałaś nie... Nie no, nie mogłaś się powstrzymać. W ogóle musisz nogi ogolić. Masz jakieś nogi tutaj nieogolone. Tam... Um... No kurde, tutaj coś jest, a jak nie, to zaraz pokopiemy. Chyba tak będziemy musieli zrobić, bo tu... E, no, poza sezonem. Poza sezonem! Nie pasuje nam. Dobra, tutaj coś i od razu weź tutaj zbieraj i może jakieś okazy. Chociaż te okazy to zazwyczaj nic ciekawego, tak szczerze wam powiem. No ale cóż my zrobimy. O, tu coś jest, więc fajnie. Musimy zrobić nasz obchód, nie? Zbierzemy plony, a jak nie, no to zaraz dwudziesta trzecia. No, to tutaj może już nie będziemy nigdzie się więcej wybierać. Tylko tu ogarniemy sobie. I tutaj chyba są znowu grzyby, tak. Zbierzemy grzyby. O, nawet bazylia jest. Bazylię nie będziemy może sprzedawać. O, no tak, zbieramy, zbieramy. Ej, tu nawet trochę coś jest. Nie jest tak źle. O, i tutaj możemy pokopać. Ej, no dobrze. Aha, nie mamy tyle tego. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu, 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 tu. Dobra. <laughs> Smutkum. Ej! A, my byliśmy, no. Byliśmy już na tym. Ej, czemu nie możesz zebrać? <gasps> Jest za dwoje! Jej! No cóż. Szperaj, może nie szperaj, ale no nie wiem, kiedy ty urodzisz, bo ty w sumie na takim etapie jesteś, ym, no chyba już późniejszym, nie? Zbieraj. Ile? Staranie się. Drugi. Aha, za dwadzieścia cztery godziny. No to jeszcze mamy pierwszy. Jesteśmy na pierwszym, więc nie, nie jest źle. Chodź, chodź, będziesz zbierała. Oczywiście nie wiem, co to będzie za, za dziecko, co to będzie za płeć, bo nie sprawdzałam. Sprawdzimy sobie razem. Jak już oczywiście urodzi, nie? <laughs> Więc no. A tutaj ci żaby nie zaznaczyłam. E, i tu w ogóle drzewa nie ogarnęłam. Jabłka są. Dobra, kochana, tutaj pozbieramy i pójdziemy, serio. Jakoś to ogarniemy. Kapsuła czasu. O. No tak, kapsuła. Tutaj chyba są te simiki, więc będziesz mogła to otworzyć później. I tutaj pewnie też jakieś ulepszenia będą? Zapewne. Wapień. Wapień. A co to jest ten? A, skamielina. Okej. Okay. Hmm, nic specjalnego, ale musimy już... czterdzieści osiem. Aha, to weźmiesz, to zostawimy. Okej, rozmnożymy sobie tę żaba. Ta żaba. <laughs> Tą żabę rozmnożymy. O, za stówkę, dobra. Ej, nie jest źle. Mogło być zdecydowanie gorzej. I tutaj te kwiatki też sprzedamy.
No, grzyby też możemy sprzedać i to też posprzedajemy. No, wiadomo, więcej kasy byśmy dostali na tym festiwalu, ale no tydzień, to za tydzień jest, to bez sensu, nie? O kurde, masz nową żabę. O, bonus za mistrzostwo! Czemu powinna odblokować bonus dobra passa? No tak, możemy odblokować, czemu nie? Obejrzeć lekcję? Nie, nie chcemy oglądać lekcji. Dobra, i co? Jego ty jesteś świntucha. Ziemniaczki z ogniska? Co? O co tu chodzi? Jakie ziemniaczki z ogniska? Właśnie nie rób żadnych ziemniaczków z ogniska. Dobra, my chyba zwijamy. No, co, co no pozbieraliśmy, to pozbieraliśmy i nic chyba tutaj więcej nie widzę. Aha, bo tutaj ktoś to zostawił iks de. Dobra. E, chodźmy, tu jesteśmy w domu i ty byś mogła wziąć resztki. O, fajnie, że coś mamy zrobionego. Na razie tak. A, i tutaj chyba coś jest, tak. O. My tutaj mamy właśnie takie wejście, bo nie widać tego, ale tak, tu jest jeszcze wejście, ale no nic nie jest uzupełnione, no bo wiadomo, nie mamy kasy. Po prostu nie mamy kasy, więc... No kuchnia chyba najbardziej jest, nie? Mimo wszystko taka mm, ogarnięta, powiedzmy. Ona zjesz i weźmiesz prysznic chyba, no bo jutro mamy zajęcia, tylko nie wiem, które mamy zajęcia. Pewnie egzamin, bo zazwyczaj egzaminem to chyba się... Ile mamy do końca? Trzy dni, no to tak pasuje. Wygłoś prezentację, egzamin... Um, egzamin jutro. I tak myślałam, ale jak ty długo idziesz, jak ty jesteś w ciąży. Wytyfy. Chodź, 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 chodź. Dobra. E, i tutaj. Bo na górze mam wannę. No, no bo prysznic nie, nie bardzo się on tutaj mieści gdzieś. E, może by dało radę jakoś tutaj go, wiecie, wcisnąć. E, no ale jak dziecko będziemy myć, no to w prysznicu raczej. A chyba ogólnie można w tym, w zlewie jakby, ale... Ym, chyba tak średnio... One się myją wtedy, te dzieci, nie? Bo zazwyczaj myję w wannie po prostu, ale coś tam chyba w takiej... Chyba można? Tak mi się wydawało, ale już teraz nie jestem <laughs> pewna, nie? Może mylę z jakąś inną tą y, częścią Simsów, może tak być, bo jakiś, kiedyś na pewno coś tam było, nie? O, mamy już osiemset, to fajnie. Posprzątamy za nią, ona się umyje i pójdzie się zdrzemnąć, bo ona jest trochę śpiąca. A łóżek na razie nie wymieniałam, bo te są dość tanie łóżka, a nawet są spoko, więc no po prostu one tutaj będą, nie? I ten stół tutaj też tak randomowo trochę jest. A, no i oczywiście zdjęcia, no bo jakby inaczej. No foteczki są, uważam, że mega, mega, mega cute. No wiadomo, znajdziemy na, dla niej, dla tych, <laughs> dla tych zdjęć jakieś miejsce, no ale wiadomo, no musimy jakoś tutaj powolutku działać, działać, ale już domek mamy nawet spory, nawet nieźle ustawny, tak myślę, że jest, jest w porządku, jest duża kuchnia, tu będzie wiadomo większy stół, no ale wszystko jakby w sumie wzięłam z tamtego, nie? Ogólnie ten kominek bardzo ładny z tego najnowszego dodatku. Więc tak się wpasował nawet, nawet tutaj. Bo inaczej mi nie pasowało, bo jeszcze chciałam go jakby tutaj tak zrobić, że on by był wyżej na platformie, ale tu wtedy źle to wygląda, więc...
A nie chciałam go robić na takie, wiecie, dwie kratki, bo to też potem tak, ym, w sensie tutaj na szerokość dwóch kratek, bo wtedy też to źle tak wyglądało, więc no. Dobra, idź spać, idź spać, <laughs> nasza Emma. Okej, wstałaś, mega chcesz siusiu, chodź, tutaj masz. Tutaj masz łazienkę, chodź, chodź, chodź. Poranne mdłości, no, no co ja poradzę? Trzeba było jakichś takich dziwnych rzeczy nie robić, nie? No co, co ja ci pocznę? Ja muszę sprawdzić też, czy ja mam ustawione na mniejszy procent te postaraj się o dziecko, a jak nie, to muszę to zmienić, bo, bo bym też nie chciała, żeby ona tak, wiecie, za jednym rzutem, no jak się uda, to się uda, nie? Ale tak to, żeby niekoniecznie pójść bąka. Przestań tak robić! Ja nie chcę, żebyś ty była niechlujna! No, dlaczego? Dlaczego? Żałuję, tak żałuję, że ja to wzięłam, że masakra, nie? Czy my mamy te zajęcia dzisiaj na któro? Na trzynastą? Nie, to nie. Przystąp do egzaminu, oddaj pracę semestralną. Ale my to byśmy mogli oddać, mamy odrobione. Chodź, no oddamy to, bo potem zapomniemy. O, nie... o, o to byś mogła iść. Ej, tylko wiesz co, nie. Byś tylko zmieniła strój, strój, zmień strój. Bo my chyba kończymy te studia, może tak. I byś poszła y, po prawej porządku. Nie, bo to chyba jest dobra. Aha! Między... My mamy dzisiaj niedzielę. Ja nie wiem, czemu myślałam, że mamy poniedziałek. A jestem... <laughs> A jestem dobra, o my god. Dobra, to chociaż oddamy sobie coś zadanie na kurs, praca semestralna, redaguj, e, oddamy. Dobra, chociaż tak zrobimy. <laughs> Ja to jestem dobra agentka, nie? No dobra, no to chyba pójdziemy na jakieś łowy, trochę więcej hajsu zarobimy. Dobrze, już te wróżki jak przychodzą, to przynajmniej nie, nie mają tych skrzydeł, no jakby, no wiecie o co chodzi, nie są w tej postaci wróżki. O, tutaj coś mamy e, i pójdziemy e, coś tutaj. I to bym chciała, żebyś ty to wygas- wygasiła. Jest jesień bez przesady. Nie jest jakoś super zimno. A coś tutaj pada? Liście? Liście? Może? Szkoda, że jak ona jest w ciąży, to ona tak nie biega po prostu. <laughs> Bo tak wtedy ona wolno łazi. Dobra, i co mamy? I musimy chyba pójść do Wierzbowej, bo w Wierzbowej dobre łupy są. Błyskamelinę? Wygaś, no. Dobra, sprawdźmy to. Umieść w świecie? Nie, chcemy wydobyć. Co mamy? A, zawsze to stówka, o. Zawsze to ponad stówka jest, więc y, myślę, że dobrze. W ogóle nie wiem, chyba te żaby będę sprzedawać, czy coś. Dobra, jedną żabę by można było gdzieś tutaj niby postawić, nawet na biurko chyba. Chyba tak byśmy mogli zrobić. Um, <laughs> no, a po co nam te resztę żab? Tak bez sensu. No chyba posprzedaję, no jakby kłam, że to za zero, ale nic nie możemy z tym zrobić. To już jedno jak nazbieraliśmy, no to niech będzie, ale te, bo ja tylko dla kasy w sumie to <laughs> robiłam. Więc no tak troszeczkę... Mm. Dobra, odbierzmy.
A, nie ma, nie ma sprawy. Porozmawiaj pa, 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 nie wiem. Paolo. Paolo. Nie, nie będziemy rozmawiać z Paolo. E, tylko my lecimy e, chyba do Wierzbowej, wiecie, pokradniemy coś po prostu. Bo jak tutaj mamy to zrobione... Całą kole... Aha, musimy skompletować całą kolekcję. A jeżeli my coś odkryjemy... Ej, wiecie, wiecie jak to działa? O tutaj mi chodzi. Jak mamy kolekcję, a sprzed... A, no to to chyba się zalicza, dobra, no bo my w sumie wszystko sprzedajemy, nie? I, i tak jakby... Ale jedną, jedną rybę tylko mamy. Mhm. To jest w tym, zakochaj się w coś tam... Nie pamiętam. E... To, no dobra, mniejsza z tym, bo to jest jakaś dziwna nazwa tego. E, cześcio... W ogóle nigdy nie widziałam tych części rowerowych. Nie wiem, w kanał... Czyszcząc kanał w dwóch otoczeniach. <gasps> Czyścić kanał, wiecie, że ja nigdy tego nie robiłam? Frędzle to jest... Aha, frędzle tak można. A co to jest w ogóle? Obcym świecie... A, dobra. Magnesów. E, kulki, kosmici, kosmiczne skały. No nie się nie muszli, muszli też nigdy nie zrobiłam. Ja ogólnie bardzo dużo w sobie nie zrobiłam takich rzeczy. O to, jak to się idzie na ten właśnie. E, Boże, czemu wszystkie nazwy mi za... Nie wiem. Ale wiecie, też z dżunglą. Nie pamiętam, jak się nazywa teraz te, te... Składników też nie zrobiłam, bo tu jest dużo w sumie, osiemnaście. A batu w ogóle nawet nie grałam, więc nie wiem. E, dobra. Mm, wiesz co, kochana? No po prostu polecimy chyba do tej wierzbowej i, i z-, może zalecimy do tego Nordhavena i zobaczymy, o co chodzi z tym. No, tak zrobimy. Dobra, chodź. No i dobra, jesteśmy. Ale ty, Mili, jesteś cute. Nie, Mili, tylko Emma. Oczywiście, czemu mylę to znowu? Ogarnij się, ogarnij się. No i my coś chcemy ukraść. Też można ukraść, tylko wiecie co, ja nie wiem, ile co jest warte. Ja powinnam wejść do trybu budowania i wiedzieć. Ale to, to wygląda na drogie, nie? Chodź, podejdziemy tutaj. Póki nikt tutaj nie idzie, to ty byś zdążyła w sumie to zwinąć. Dobra, chodź, chodź, chodź. Bo tutaj nikogo nie ma, więc fajnie w sumie, że tak temu zadziałają, bo można, prawda, sobie pokraść. Chodź, chodź. Nikogo tu nie ma. No, nikt nie wchodzi, więc dobrze. Okej. Nie wiem, ile zarobiliśmy, ale tutaj, dobra, podejdź tu dla niepoznaki, że ty tutaj nie, nic takiego nie robiłaś. Uuu. Mm, jeszcze fajnie ktoś nam <laughs> zrobił jedzenie, więc okej, okej. Ja chyba tutaj zobaczę, czy coś tutaj mamy do zebrania. Chyba tak będzie dobrze, no. Ej, dobra, w sumie to nic y, nie ma. Chyba po prostu się nie zdążyło to zrespić, mam wrażenie. Więc... Więc no trudno. Może do tego Nordhavena faktycznie trzeba zobaczyć, co jest pięć. O, ale tu możemy zebrać. Krzew różany nie. A kiedy jest ten? Może na wiosnę róże? Nie wiem. Może tak być. A jakiś poziom umiejętności? Jaką możemy umiejętność rozwinąć? A, byśmy mogli majsterkowanie rozwinąć chyba, bo nam majsterkowanie brakuje. Sprawdźmy to. Tu są umiejętności, majsterkowanie na szóstym. A musimy na siódmym. No to majsterkowanie najwyżej.
Ojejku, kochana! Co ty tu? Szperaj? Możesz poszperać, może coś ciekawego znajdziesz w tym śmietniku w sumie. A tu nie mamy nic, no dobra. A tu, czy możemy coś... Możemy my coś tutaj zwinąć więcej? A, bo już zwinęliśmy to i pewnie nie możemy. Niedawno coś swędziła. A tutaj nic nie zebrałaś? Uzyskaj części. E, no to słabo, myślałam, że... Myślałam, że jak ty weźmiesz szperaj, to coś będzie. I tylko jeden kwiatek, wytyfy, ale bez sensu. Typowa część do ulepszeń. A, no dobra, chyba, chyba uciekamy, no bo jak nie możemy sobie mm, zwędzić nic już. No, to idziemy do North Haven, zobaczymy, co tam jest może. Póki ty jeszcze jesteś w miarę, w miarę. Dobra, jesteśmy w North Haven. O, tutaj chyba pani też jest w ciąży. Um, aha, no bo wiecie co? No tutaj teoretycznie ten kanał. Jak ładnie! Widzicie? O, jakoś, jakoś mgliście się zrobiło mi! Nie chcę mgliście! O, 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 chodźmy tu, tu. Ale czemu tak mgliście jest? Ale jest ogólnie bardzo ładnie, tylko jakoś mgliście wytyfy. O, tu dobrze, a tu nagle jakoś mgliście. Hm. Dziwne, dziwne. Mm, I my musimy znaleźć, ale to może trzeba łowić. Wy... O, wyczyść kanał! Dobra! Ja nawet nie wiedziałam, że takie rzeczy są, więc zawsze to coś nowego można się dowiedzieć. I potem możemy szukać żab, nie? Dobra, chodź, chodź, chodź. Ty po prostu będziesz łowiła? Aha, łowiła i będziesz czyściła. Ej, to spoko w sumie. Zobaczymy, ile za to będziemy mogli kaski. Ale jak pięknie, widzicie wy to? No ślicznie. North Haven jest takie piękne. Nie wiem, czemu ja tak bardzo lubię North Haven. Dla mnie to jest jeden z moich ulubionych otoczeń. O, dobra, mamy skrzynkę i co? O, to sprawiło, że złowiła rybę. Co, wytyfy? dwadzieścia pięć. A ciekawe, czy z tego by można było jakiś rower, nie? Wiecie, że tu rama, to coś tam. <laughs> Czy by można było rower skleić z tego? Ale to byś mogła w sumie, kto wędkarstwo idzie, to przynajmniej byśmy to zrobili. Bo to byś nie miała jakichś złych nastrójników, że u, u, bo ja to tak nie spełniłam tego, co chciałam i, i jest źle. No ale ty jesteś piękna, piękna Emma, jesteś przepiękna.
Oh.
No bo tylko wasze dzieci były takie przepiękne, jak wy jesteście. A w ogóle fajnie by było powiedzieć może dla Noa. Ym. E, Noa, wiesz, w sumie to... Mm, no tak wyszło, że jestem w ciąży. I no będziemy mieć dziecko. Mam nadzieję, że jedno. A nie dwójkę. No miejmy taką nadzieję, bo, bo, bo z dwójką... Oj, o, o, o. Z dwójką to byłoby ciężko chyba. Chyba byłoby, tak mi się wydaje. A ty jakoś długo łowisz, kurde. Szkoda, że tutaj nic nie ma. Dobra, to ty sobie łów, kochana, a ja chyba polecę, może coś uda nam się... O, coś nowego mamy!
O, koło! Rzadkie! Mhm. Ale patrzcie, ile kasy, trzysta dwadzieścia pięć. Mhm, mhm. Na bogato, na bogato lecimy. Y, dobra. No idę chyba popatrzę, nie? Czy coś mamy jeszcze do zebrania, a ona niech sobie tutaj czyści kanał. <laughs> Dobra, parę rzeczy jej zaznaczyłam. No mamy tą żabę i tutaj trzy rzeczy takie, więc no. A, i jeszcze coś znalazła tutaj, wyłowiła. Eee, Okej, spoko. Rzadkie trzysta. Mhm, dobra, dobra. Ej, no to, o, fajnie, no i zrobiliśmy to, więc, więc zarobiliśmy. Wszystko, wszystko było pożyteczne tutaj, więc super. Okej, wyjątkowe są. E, ale widzicie, ile to jest kasy w ogóle? Tylko to jest taka słaba kasa, ale tak. No. Festiwal wokół ognia, nie, dziękujemy. Dobra, chodź, idziemy. <laughs> Idziemy dalej, kochana. E, tutaj pozbieramy rzeczy. Fajnie by było w ogóle powiedzieć dla Noa, nie? A my tak... E, może zdążymy? Bo w sumie byśmy mogli po prostu go zaprosić do siebie albo go odwiedzić, nie? No i chyba będziemy musieli e, Noa powiedzieć. E, Noa, no już czas, cza, czas chłopie, żebyś ty tutaj do nas po prostu się wprowadził. Będziemy mieli razem dziecko i no sorry, już jesteś na mnie skazany do końca. No, na pewno zawsze coś będzie was łączyć. No, ale to chyba będzie twój, no mąż, mam nadzieję, kurde. Że tutaj się nic nie odwali. Zdobytą umiejętność, no fajnie, że zdobytą umiejętność i tyle mamy fajnych rzeczy. Ale za to jaka kasa by mogła być na tym festiwalu, co? E, to ja może tak powinnam zarobić. Ej, a my jesteśmy na ostatnim już jakby. Nie, punkty z kursu, to my jeszcze będziemy na studia. A czemu ja myślałam, że to jest ostatnie? Nie wiem, czemu ja tak myślałam. Ale żal. Dobra, no i kapsuła czasu z tego. Okej, ostatnia rzecz. E, no dobra, to otwórz to.
Ube Naba.
E, no ale chyba posprzedaję to, bo teraz będziemy mieli dużo kasy z tego. A potem tego typa to wymienić, to by było dla nas super na tym festiwalu to ogarnąć. O nie, chcesz siusiu. Ale ty chyba możesz tutaj y, przyzwij, o. I możesz zrobić siusiu. sto dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzysta dwadzieścia, ale ile tam kasy by mogło być, kurde.
Shapoim.
Wydobędziemy skamielinę, czterdzieści pięć, okej. I to zrobiłaś siusiu? Czemu nie robisz? Rób, rób. To jest spoko akurat. Usiadła sobie, znaczy ukucnęła. No i fajnie. No dobra, odebrać semestralną mamy, to będziemy musieli jeszcze... No dobra. E, to chyba... O, może więc co? Wrócimy sobie od razu z Noa i powiemy dla Noa. No, tak, tak zrobimy. No i jesteśmy. I jest oczywiście Noa. Chodź, pogładź po, po policzku na początku. E, wcale nie widać, że ty masz brzuch. Mm-mm.
Vikara.
No nie, no, no gdzie? Nie, nie widać nic. E, Okej, poślij pocałunek, ale nie możesz powiedzieć mu.
Leviteka. Grinoy Bars. Palka Pina.
E, podziel się wielkimi wieściami.
Vobao.
Mhm.
Zuma Forb.
Wypadałoby powiedzieć mu, powiedzieć, no, że e, e, stary, będziesz ojcem.
Oh. Oh, Galan. Caro. B C Lissarak.
No. Cieszysz się?
Oh.
O, chyba, chyba tak, chyba się cieszysz.
Oh.
Mhm, pochwal wygląd. Jakie spi? No hello, przyszedł chłop, pocałuj go tu. <laughs>
Oh.
No, ale fajnie, bo ty jesteś brunetka, on jest y, tutaj szept o pragnieniach, oczywiście, że tak. A on jest blondynem, więc fajnie, fajnie. I my chyba y, pójdziemy na Barabara i będę kończyła odcinek. Y, Barabara. O, no. O, i jeszcze sobie, dobra, oni pójdą na Barabara i ja sprawdzę jeszcze, ile z Wierzbowej z tego muzeum ogarnęliśmy sobie, nie? Dobra, idźcie na Barabara. Ej, chyba on nie lubi czułości czy coś, bo on ciągle się pokazuje takie minusy. Będę musiała mu to zmienić, jak on już będzie z nami. Bo tak to on się spina strasznie, nie? Ja w sensie, no nie spina się może, ale lecą jakieś minusy. No i no, jest zadowolony i on sobie myśli, że no kurde, już raz ją poprosiłem, że chcę tutaj z nią zamieszkać, a ona, no odmówiła i, i no mamy mieć wspólne dziecko i co? I ona nadal nie chce ze mną mieć tego dziecka, tak? Jakby, hello, o co tu chodzi, nie? A on jest trochę tym kąpiel z bąbelkami. No i on jest trochę taki, wiecie, zmieszany. No ale Emma jeszcze nie wie, jak to będzie, no bo ona w sumie by chciała, ale trochę dla niej głupio jakby, wiecie, mu powiedzieć, że ej, no fajnie by było, jakbyśmy razem zamieszkali. No i ona postanowiła sobie, że no zobaczę, jak tutaj to dziecko się urodzi i no jeżeli on sam nie zaproponuje, no to ona mu wtedy zaproponuje, no bo raz, że no raczej, no po prostu macie razem dziecko, będziecie mieć razem dziecko, więc no fajnie by było jakby, jakby tak e, to się stało. No i dobra, chodźmy, sprawdzimy jeszcze, co tutaj jest. E, e, e. Co my tu mamy? E, nie, tu parawan. Aha, parawan zostawiłam, stolik to też. Dobra, no bo tych rzeczy nie możemy sprzedawać, nie? Więc no. trzysta dziewięć, a to tamte było lepsze w sumie. Ej, a mogę sprawdzić od razu, gdzie jest obraz i tam były te słoneczniki. Ja bym zobaczyła, ile te słoneczniki są warte, wiecie. No bo to na pewno z podstawy będzie wszystko, a były te słoneczniki, tylko nie to. A to one chyba nie są jakoś super dużo warte, bo ja ich nie widzę. A może powinnam wziąć tylko podstawa. Zawartość, nie. Yy, nie zawartość. Pakiety i tutaj tylko podstawa. O, dobra i szukamy. Tego nie widziałam. O taki może w złocie. Mhm, mhm, nie wiem, nie wiem. O tych raczej nie było takich. Chociaż ten może był. O, te są drogie w tej złotej i te też są drogie. Żeby wiedzieć, co kraść. O, ale to, to by było. Ale tego nie widziałam w ogóle i tego też nie.
I tego tych też nie bardzo chyba widziałam. I tego też nie. Dobra. Gdzie są słoneczniki? Czy my znajdziemy te słoneczniki? A, no, bo to chyba te były słoneczniki, nie? I jeszcze jakie? I, i te. E, no to takie wiecie. Jakby w sensie, no spoko, zawsze to kaska, ale tam bez szału. Możemy lepiej to w sumie ogarnąć, tak na dobrą sprawę. E, no i co? Ja będę kończyła już tutaj, chociaż może tak trochę oddalę, bo tutaj, no, e, może, może niekoniecznie będziemy tutaj oglądać wszystko, jak to <laughs> wygląda. E, także oczywiście przypominam o lajkach, komentarzach i subskrypcji na moim kanale, jeśli tego jeszcze oczywiście nie robicie, więc no, dlaczego tego nie robicie, tak? Hello, hello. E, no, no i do następnego odcinka. Ym... A w następnym odcinku, nie wiem, może tutaj studia postaram się ogarnąć prywatnie, jeżeli nie, no to zrobimy to razem. E, no i jeszcze ostatni nam zostanie studia pójść, chociaż byłam pewna, że wiecie, że już tutaj studia zrobione, zrobione, ale no nie, niestety, niestety jeszcze nie. Nie wiem, czemu tak myślałam. Ja byłam pewna, że jesteśmy już na ostatnim, wiecie, jeszcze ja tak, że o dobra, to akurat dziecko, a my to kurde, no tak. <laughs> Chociaż ja zdecydowałam się na te, na te dziecko, ze względu na to, że ona już jest dorosła i będziemy musieli kupować jakieś te, mm, nie wyżej. Nie koktajl, e, e, eliksir, eliksir, tak, na, na, na wiecie to, żeby ona była młodsza. No bo co, ona nie może się starzyć, bo musimy zrobić nasz tutaj te wyzwanie, nie? <laughs> Także dobra, już nie przedłużam. Yy, jeszcze raz dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, trzymajcie się i cześć!